Słuchajcie, robimy wizję lokalną, jesteśmy nad Zalewem Mietkowie. Przepiękne miejsce po tamtej stronie. Teraz Rysiek pokaże, jak przejdzie, jest masyw Ślęży, dokładnie. A tutaj jest Kasia i jej partner Damian, ale Kasia powiedziała, że będzie mówiła. Wtedy jeździcie, tu nawet widać motor, lubicie ten sport, tą rekreację, a robicie różne filmy, zdjęcia, bo dzięki wcześniejszej telefonu mogę zobaczyć. Kasia, tutaj w tym miejscu, kiedy przede wszystkim, na jakim sprzęcie nagrywaliście tak sobie po prostu pamiątkowe tak rzeczy na wideo?
Ja nie pamiętam dokładnie, kiedy to było. To było jakoś z 2 lata temu.
Mhm.
No jakaś taka pora roku była, lato na pewno.
W jakiej porze?
Było bardzo ciepło. Sprzętem zwykło tak czerwiec, maj, coś w tym stylu.
Czerwiec, maj, to Godzina mniej więcej?
Godzina, która to była?
Rysiek, możesz podejść, żeby widzieć panią, a nie mnie.
Popołudniowa. To była taka godzina popołudniowa.
Tak, żebyśmy...
Koło godziny 13, może 15, gdzieś w tych granicach. No i było bardzo ciepło, niebo było czyściuteńkie. Zwykła kamera, malutka Panasonica, najzwyklejsza, z dobrym zoomem. No i co? No i Damian sobie stał tutaj, tak kręcił sobie.
Czyli Damian stał tutaj i kręcił sobie kamerką te ładne widoki, tak?
Praktycznie kręcił od góry tutaj Sobótki, o te domki tutaj w przybliżeniu kręcił.
Tak, to przejedźmy, zobaczmy.
Sobie zoomował, tutaj później delikatnie już jak odsunął trochę kamerę dalej na Sobótkę, no to tutaj przeleciał przy Sobótce, się zatrzymał i przeleciał tędy, tędy, tędy kamerą nad Zalew Mietkowski.
Mhm. Tak. Mhm. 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 Jedziemy kamerą za Kasią, tak?
Tak, tędy leciał, leciał.
Mhm.
I ten obiekt chyba leciał, tak, leciał sobie powolutku.
No przeleciał sobie kamerą, bo wy żeście nic nie widzieli, prawda?
Nie, w ogóle żeśmy nic kompletnie nie widzieli.
Mhm.
Ja to dopiero zobaczyłam w domu, na nagraniu, jak żeśmy po telewizor włączyli.
Mhm. Mhm.
I chyba on przeleciał tam na wysokości, jak tutaj jest zalew, chyba nad tą górką tam.
Mhm. W kadrze się znalazło po prostu no, element nieba i tutaj mniej więcej w tym miejscu ten kadr się zaczął albo skończył, tak?
Tam była kamera. Tak, tutaj się, że tak powiem, zatrzymał, tak?
Zatrzymał, tak.
Tak, bo to żeśmy lecili tędy, tędy, tędy kamerą i tutaj się zatrzymał.
Mhm.
I w tym momencie, gdzie on się tu zatrzymał, to akurat też było delikatne zbliżenie tam na tę górkę. I ja to dopiero widziałam w domu, bo tutaj nic kompletnie nie było widać. Było czyściuteńkie niebo, no nie tak jak dzisiaj. Błękit, normalnie, biały dzień.
Dziś jest chemtrails,
No, także on leciał prosto, praktycznie taką jakąś dziwnym torem, no bo takie zrobił i znikł. I to dopiero na kamerze widać było w przybliżeniu, prawda, jak żeśmy odtwarzali film, że on w pewnym momencie normalnie na czystym niebie po prostu wziął, zapalił się tak jakby z rozbłysł i już go nie było.
Mhm. To teraz pojedziemy do studia, żeby spokojnie obejrzeć te fotografie, troszeczkę powiększyć, znaczy to był film, trzeba po prostu zrobić stop klatki z tego i jeszcze raz obejrzeć. W sumie to były trzy ujęcia, ale nas najbardziej interesuje to, gdzie widać ten obiekt w kształcie właściwie takiego cygara z takim elementem pierścienia w środku.
No,
To będzie to jedno ujęcie bardzo fajne, w sumie z półtora sekundy trwało, kilkanaście klatek, tam nawet chyba z 20 się uzbiera. To dziękujemy bardzo za relację i jedziemy do studia, tak? Słuchajcie, jesteśmy w studio Wizja Lokalna przy Zalewie Mietkowie, raptem godzinę temu.
tak jest.
I zarówno Kasia, jak i Damian tutaj znaleźli czas, by przyjechać do naszego studia i jeszcze raz na spokojnie już opowiedzieć i popowiadać, co tu się działo na tych nagraniach. Nagranie widzimy jest z maja 2017 roku, okolice godziny tam powiedzmy 15, 16, tak by wyglądało. A robicie zdjęcia, tak jak byliście na wizji lokalnej, to tak konkretnie Damian, tak po prostu ze względu na to, że no, filmujecie sobie okolice, gdzie
Krajobrazy po prostu.
Po prostu.
pojechaliście na wycieczkę motorem, fajna sprawa.
Mm.
Zaznaczmy jeszcze, nie wiem, czy będzie można powiedzieć w tej rozmowie, że ty w ogóle masz jakąś taką skłonność do tego, że coś tobie się nieraz nagrywa na jakichś fotografiach, czy jakichś tych,
Może na fotografiach nie, na nagraniach na filmikach, tak?
na wideo.
Ja w ogóle przyciąga moim zdaniem takie rzeczy, bo
On często widzi na niebie dziwne rzeczy.
Mhm.
zdarzały mi się dziwne rzeczy w dzieciństwie, w domu rodzinnym i no to nie czas i miejsce, żeby teraz opowiadać.
Rozumiem, ale tak, ale są takie historie, tak?
No coś jest na rzeczy.
To jest na rzeczy. A Kasia, rozumiem, jesteś osobą, która no, pasjonujesz się tym i wiesz, że on przyciąga i przeglądasz filmy, które on nagrywa?
Tak, tylko że on zawsze przyciąga i jemu się to zdarza.
Ale ty przeglądasz filmy, które on nagrywa.
Tak, ja przeglądam filmy, które on
<laughs>
Ja
nagrywa.
A ona przegląda i szuka.
nagrywam, a ona ogląda.
No dokładnie.
I znajduje.
Szuka, dokładnie.
I
Tylko że on często dosyć widzi. Nawet gdzieś tam jak jeździ rowerem, to mówi, kurczę, w biały dzień widzę, mówi, to na pewno nie samolot, tak.
czasami widzisz, rozumiem, aha.
To, co ostatnio widziałeś.
No bo...
No we Wrocławiu, no dokładnie.
We Wrocławiu widział.
Mm.
Tak.
Bialusieńki dzień, tak jak teraz, ładna pogoda i też faktycznie
Też dziwny obiekt na niebie i na
Dzień. A tutaj jest...
i mówi, że blisko.
pewno nie samolot, helikopter, nic z tych rzeczy. No.
Bo tutaj mamy takie jedno nagranie, jedna sekwencja, trwa naprawdę niedługo i w czasie tej sekwencji mamy do czynienia właściwie z trzema różnymi sytuacjami, gdzie manifestuje się jakieś obiekty, które na oczy wtedy, kiedy nagrywałeś, nie widziałeś.
Nie.
Nie.
Dopiero wyszukała Kasia.
Mhm.
A ty używasz kamerki, w sumie bardzo podobne, jak my to w studio używamy, słuchajcie, kamerka Panasonic, prawda? Tutaj Full HD, z takim typowym raczej zoomem, nie wiem, to będzie 20 chyba, kilka może mieć zoom optyczny. I taka w sam raz na takie podróże do ręki. I I robisz te filmiki, a potem te wyszukujesz i w ciągu jednego filmiku, żeby nagrały się trzy sytuacje, które my rozpoznajemy jako, że są tu obiekty niezidentyfikowane, ale wybraliśmy z tego nagrania w sumie takie dwie sekwencje. I będziemy po kolei po prostu je sobie tutaj omawiać. Dobra, i z tego są te trzy, ale nie, dwa. Skoczmy dalej.
No i tutaj zaraz będzie właśnie.
To jeszcze kawałeczek jest. Dobra, skoczyliśmy na 2,18, tak?
No i tutaj zaraz będzie, dokładnie.
Czekamy. Mhm.
O, tutaj jest piękno ten.
Tam planujemy, żeby jeździć na tego, na pasie patrole.
Na polowanie.
Na pasie patrole, fajne miejsce, tylko trzeba gdzieś się fajnie zlokować, że na noc zostać gdzieś tam namiot czy coś, nie?
<laughs> Bardzo ładne miejsce jest.
I tutaj spokojnie, tu jeszcze się nic, tu mamy dwa.
No właśnie, się tutaj będzie zaraz coś działo. No tylko w ogóle tego nie było widać, tak?
Ja wiem, dopiero po przeglądzie.
No. No już w momencie poleciał już obiekt, już go nie ma.
To był ten moment pierwszy, tak?
Tak, tak, już poleciał. I teraz trzeba będzie szybko. <laughs> No właśnie. O, jest.
Jest.
Pojawił się.
Mhm, widać, dokładnie.
Zobacz tutaj, Rysiu jest też cały czas z tyłu z kamerką za nami. I mamy to ten pierwszy obiekt. Potem właśnie ja zrobiłem z tego wszystko klatki, prawda?
No właśnie.
I teraz następny, tylko to jest już kilka klatek dalej, ale my to na tych klatkach będziemy po kolei sobie te klatki otwierać za chwileczkę jeszcze, tak?
O. Tylko to już jest bardzo szybko.
I te czasami się udaje, o, oho.
Mhm. Ja? <laughs> Bardzo szybko.
Tak. To było 2, 4, 30, ile było, żebym
2,38. Tak dokładnie.
Aha.
No 2,40 można.
Nie, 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 bo to się...
Nie no, to jest 2,45, także 2,42, 2,43.
Ja to zobaczymy potem na tym, na innym, to znika, ta.
O, to już znika. I to jest gołe niebo, prawda?
Patrzcie jak to, o, jeszcze, o, i poszedł, dobra.
O, zapala się.
Słuchajcie, tutaj tak, żeby przeanalizować to bliżej już poza tym nagraniem w studio, będzie ono zaraz kontynuowane. Wszedłem tutaj na prosty program, tutaj żebyśmy zobaczyli, bo znam to zjawisko, jeśli chodzi o budowę tego obiektu, tak chodzi mi o przybliżenia, więc pozwólcie, że będę tutaj po prostu przybliżał do pewnego miejsca, bo tam już jest pikselizacja. Otóż tak to mniej więcej wygląda, tak. Tutaj jeszcze przesuniemy na bok. Jeszcze troszkę może raz. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawy element, ponieważ tutaj mamy do czynienia z sytuacją, w której mamy bardzo dobrze widoczny korpus tego typu. Tu jest, ktoś by to powiedział, no, zamazane skrzydło, tu jest druga część. Problem polega na tym, że to zamazanie to jest rodzaj pewnego, jak ja znam tego typu obiekty dzienne z wielu już lat. Charakterystyczne było to, że one w tym korpusie tego tak zwanego cygara, mniej więcej na środku tego, powiedzmy, długości tego cygara, było coś w rodzaju takiej wirującej masy, która stwarzała rodzaj takiej tarczy. Ktoś by powiedział, no tak, ale to tylko tu tak się akurat złożyło na tym zdjęciu, że nie, skrzydło jest niedokładne, jest niezarysowane, więc pokażę Wam następną klatkę. Tu jest dokładnie tak samo.
Tu jest dokładnie tak samo. Następuje też taki rodzaj, na każdej klatce jest to samo. Bardzo Was proszę, teraz następna klatka, to jest trzecia, tak nawet nie będzie czwarta, dobra? Proszę bardzo, mamy dokładnie to samo, czyli to nie jest jakiś element optycznego złudzenia, czy może optycznego jakiejś korekty obrazu, że zamiast precyzyjnego skrzydła, tutaj mamy bardzo precyzyjny przecież strukturę metaliczną, tutaj również w miarę, a tu pośrodku taki rodzaj wirującej masy. Ja to tak interpretuję, bo ja widziałem mnóstwo różnych zdjęć i mam też swój własny pogląd na temat napędu. Coś jeszcze mam ciekawego, więc tak, następna klatka. Też tutaj troszeczkę powiększymy. Mamy dokładnie to samo, znowuż taki element i powiedzmy, że tutaj jeszcze skoczymy, wszędzie ten obiekt coraz mniejszy, przez to, że jakby się oddala, ale wszędzie tutaj mamy do czynienia, tu za dużo pikseli jest. Mamy do czynienia też z taką właśnie rotującą jakąś zamazaną częścią tego, więc to jest bardzo zastanawiające. Ja rozmawiałem z moim kolegą inżynierem, który lat się przyjaźnie koleguje. Powiedziałem mu, że zna te zdjęcia, że ja wiem, uważam, że ten właśnie wirujący taki obszar zamazany to jest element wirującej takiej masy tworzącej pewną tarczą. Mówię, że ciekawe, mówię, bo my tutaj z kolegami pracujemy nad takim napędem, który ma charakter, powiedzmy, precesyjny, jakiś tam wirowy. I nam by to mniej więcej odpowiadało koncepcji. Nie mówię, no tak, bo to jest jakiś element, ja nawet mam świadomość, że dotyczy to pewnego punktu oparcia, który tworzy masa wirująca, żeby napędzać pojazd, w sensie nie tyle dawać energii, co tworzyć pewien rodzaj oparcia do odbicia. To jak ktoś tam zna syndrom Łogiewki wcześniejszy. Życie toczy się dalej, rozumiem, ty sobie dalej filmujesz, bo nic nie widziałeś, tak?
Nie.
I coś tu się znowu zacznie dziać. Też nieświadomie dla ciebie, tak?
Ja nic nie widziałem, nic nie byłem świadomy w ogóle, co nagrywam.
Ty teraz powiedz, Kasiu, kiedy zacznie się coś znowuż dziać? To jest ostatni, a my tutaj jedziemy na początek.
Ostatni obiekt, który był widziany. Mhm.
To gdzieś nam tu uciekło, tak?
Tak, tak.
Ten jasny, tak?
Czekamy na te jasne, grupa obiektów.
Te jasne, te do góry co leciały? Ta grupa obiektów.
Jeszcze nie, tak? Aha, tutaj, o.
O. Już jest na końcu.
Już, potem go zwolnimy. To jest, prawda?
Tak.
Potem będziemy go jeszcze na klatkach łapać, dobra? Jeżeli to nie jest tak.
I teraz właśnie musimy się już zwolnić, bo Damian za chwilę będzie kamerą właśnie tu i tu już będzie widać pierwszy rozbłysk zaraz tego. O, jest.
Aha.
Tu już się pojawił pierwszy.
Bardzo szybko leci.
No, tu były kolejne dwa.
Nawet nie widać.
O, to.
O, następny.
A potem przejdziemy do innego programu, dobra? I cały czas pięknie do góry szedł.
Następny. Ale kilka klatek.
Nie szkodzi, zaraz będziemy w klatkach robić. Chodzi tylko, żeby to na tym materiale pokazać. I to będzie koniec, prawda?
Tak.
Dobra.
Tak, i później już leciał ten duży.
Ten, cośmy pokazali później. Dobra, to teraz schodzimy z tego.
I teraz co? Musimy wziąć fotografię.
Schodzimy z tego i teraz tak, jak ja to mam tu u siebie, bo ja robię na fotografiach, dobra? Bo to będzie tak, ja też...
A tutaj są ściągnięte te fotografie.
Aha, to u ciebie też są fotografie.
Tu, otwarte mam w bibliotekach.
Czekaj, to ja nie będę szukał na swoim, tylko u ciebie. To jest to, tak? I wszystkie te klatki przelecimy, tak? Lecimy. Co tu widzimy? Proszę bardzo, widzimy tutaj, powiększając obraz,
Dwa światełka.
Takie.
Widzimy kilka światełek, które tutaj są na niebie, więc tak, raz, dwa, trzy, tak? To na razie to by ktoś powiedział, no to jest, żeby była jasność, to jest trawa, tego tak, no dobrze, ale jest punkt odniesienia, tu jest trawa, tak, dobra.
To jest trawa. Tego nie rusza, tego nie, tak. Mhm.
Jakieś takie światełka na niebie, no to by ktoś powiedział, no tam może chmureczki małe, ale kiedy zrobimy następny ten,
Tu już jest jeden.
powtarza się to wszystko znowuż.
Może klatka po klatce, tak? Najpierw.
Dobra, idzie po klatce, masz rację. I pokazujemy, czyli macie tutaj coś do pokazywania, tym pokazujecie, dobra?
Kasia, pokazuj, ty masz.
Kasia, bo ty najszybciej.
No, paznokcie mi się połamały.
Ty jesteś
O Jezu, no to dobra.
Yeah.
Teraz tak, mamy raz, dwa, tam trzy.
To ja. Teraz się jeden pojawił tu. Były przed chwilą dwa.
Może nawet długopis ci dam, będzie jeszcze lepiej. Zwykły długopis, co? Tam ci dał?
coś cieńszego, no.
Coś cieńszego, bo to jest głębiej. Siedź, siedź, ja tutaj poszukam.
Cieniutkie.
Czy tutaj długopisu chyba nie ma.
Jest, tam jest pełno. Tak, dobra, o.
Jest, jest. A.
Będzie lepiej.
Gdyby Kasia nie połamała paznokci przed samym wywiadem, to by było dobrze.
Pokazywanie, dobra. Dobra, i tu mamy tak. Kolejna klatka. Możemy pokazać raz.
Tu jest tylko jeden, a przed chwilą były dwa, więc już jeden z tej jakby znikł.
Pokazuj. Dobra. Tak, aha.
Jest tylko jeden dalej.
I następna klatka.
Tutaj. Następna. Dobra, jedziemy dalej. Co się stało?
To jest, na razie jest...
Nie wcześniej tu było?
A to, co to jest?
No nie, to jest...
Nagle zmienia się obraz, następna klatka jest tylko to. A następna klatka, proszę bardzo. Następna klatka. O, i nagle pojawiają się dwa takie.
O, już są dwa. I ten jest bardzo jasny.
Ten jaśniejszy, tak.
Tak.
Następna klatka, proszę bardzo.
Dalej będzie wyraźniej widać tu.
Ten jasny cały czas jakby... Znaczy ja nie wiem, czy to jest ten sam, bo to były sekundy, tak?
Ten troszkę mniejszy. Ważne, że się zmienia, pojawiają się i zmieniają się. Nagle przeskok jest tutaj, tak.
O, tu jest, tak?
Jest taki malutki.
Jest. Można przybliżyć.
Potem przybliżymy wszystko po kolei. Dobra, teraz albo ja będę robił już osobno, żeby tego nie męczyć. To jest...
Jeszcze tu widać go.
Nie, dalej będzie wyraźniej widać.
O, bardziej tak, bardzo, bardzo wyraźnie się zapalił.
O, teraz się zapalił.
No to na początku było kilka.
Tych światełek do góry.
No to jedziemy dalej. Proszę bardzo.
O.
Dalej jest jeszcze Kasia film.
Jeszcze jest.
Tak.
Teraz. I tutaj nagle bardziej jasno go widać.
No to już jak leciały z dołu, tu już są dwa.
Mhm. Jeszcze go widać pięknie. I ten dwa, a i ten drugi.
Bo to jest od początku.
Tak jest. Jeszcze to jest cały czas trochę.
Tutaj też, no fajnie jest właśnie pokazane, że coś się zapala, tak?
Tak.
Że widać, że
I tutaj już... Ja tu jeszcze go, tu masz go.
Jest.
Pięknie.
błyszczy, tam odbija się.
No to jakby od tyłu lecimy.
I jeszcze jest.
Jest tu jeden i jest tutaj jest kolejny.
Dwa. I to już koniec tego, co nam się udało wyklatkować, bo potem znikały, tak? Czy jeszcze należałoby szukać na klatkach?
A czyli w oryginale to właśnie fajnie wyglądało, że to takie jakby światełka piu, piu, piu do góry. Bo tutaj na klatkach to się fajnie ogląda i my myślimy, że to jest cały czas ten sam obiekt.
Jak skakało. Tak.
A na filmie oryginalnym to wygląda tak, jakby tam kilka leciało do góry tych obiektów.
To jest chyba za krótko. No, no jest w każdym razie doświadczenie, zostawiamy Was tutaj z tym do przemyśleń. Ciekawe, w jednym są absolutnie, uważam, no wręcz rewelacyjne te stopklatki. Pokazują obiekt materialny na tych w sumie tych klatkach byśmy policzyli, nie wiem, 20 czy ile. I to jest, nie, 30 było, tak? Ten, co nazwijmy go cygarem.
30 ponad chyba klatek.
30 ponad klatek, ponad, tak. I to każdym razem jest ta sama struktura. To jest naprawdę mocne.
I ma potwierdzenie w innych materiałach, gdzie się filmuje, gdzieś tam UFO rejestruje i ten element krążący wokół takiego cygara jest bardzo powtarzalny. Więc mogę powiedzieć jeszcze na koniec was zapytać jakieś refleksje, jakieś przemyślenia z tego tytułu.
Kasia, wypowiedz się.
W ogóle nie mieliśmy pojęcia, że coś takiego jest na filmie nagrane, tak? To dopiero tak jak żeśmy chcieli przejrzeć film po prostu z wycieczki. Podłączyliśmy sobie tylko pod duży telewizor.
Ja mówię, ja tylko nagrywam, może mnie tak temat UFO nie interesuje, bardziej moją żonę Kasia, ona później ogląda, przegląda i zawsze coś znajdzie.
Ja sobie oglądam później tylko te filmy. I zamiast patrzeć na widoki, to sobie patrzę <laughs> w niebo.
To, co ja mogę, znaczy nie muszę was zachęcać, tylko no zrobię to tak czy inaczej w imieniu widzów, żebyście jak najwięcej filmowali. Tutaj apel do oczywiście Damiana, a do Kasi.
Na pewno coś przywieziemy jeszcze.
<laughs> Wycieczka jeszcze się, a do Kasi, żeby przeglądała.
Często jeździmy na
Damian jest dobrą przynętą.
Tak, a teraz
wycieczki, także
<laughs>
wiemy, ponieważ byliśmy na wizji lokalnej, widzieliście, to po prostu będziemy teraz tam częściej jeździć w te tereny, może nam się coś wreszcie trafi.
No mówię, trzeba wziąć ze sobą przynętę.
<laughs> Albo się mówi, no więc właśnie, tak, no bardzo, bardzo byliśmy radzi, gdyby się umówić na wspólny patrol UFO.
albo pojedziemy kiedyś na polowanie razem i coś się nagra.
Teraz piękne miesiące, marzec, kwiecień następują. Bardzo Wam dziękujemy i życzymy dobrych łowów.
Super pogoda będzie.
<laughs> Na razie.
Na pewno się uda.
Dziękuję.
Dziękujemy.